Witam, dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Już za chwileczkę, już za momencik. Piątek z Pankracym kiedyś był, <laughs> zacznie się kręcić. Kochani, dzisiaj środa, połowa tygodnia. Jutro czwartek, mały piątek. Później piątek, prawie weekend. <laughs> I tak tydzień za tygodniem, dniem za dniem, rok za rokiem płynie. Płynie, płynie, płynie. Tylko teraz pytanie, jak płynie? Jaka jest jakość tego naszego życia? Czy w ogóle jesteśmy świadomi, że można żyć inaczej? Że można siebie zaakceptować? Ja nie powiem, że powinno się. Nie, nie, bo to jest kwestia świadomości. To jest kwestia zobaczenia tego wszystkiego. Ale kochani, witam na popołudniowej lipcowej kawce. Kawce, kawce, od kawy, kaweczka, tak w fiolecie. <laughs> Co prawda moje ulubione spodnie malinowe. No, kochana, no może koralowe. Dzień dobry, Sylwusiu. Witam, witam, Joasię. No, Jasiu, ty jesteś zdawczyni. No to jeżeli koralowe, niech będą koralowe. Tylko wiecie, to jest tak, że czasem kamerka przekłamuje kolor, ale to jest bez dwóch zdań fiolecik. A co to mi tutaj się... Coś, kawa jakaś? <laughs> Jakieś dziebełko zaplątało. Kochani, witam, witam, kłaniam się niziutko całemu światu, jak tylko mogę najniżej i kochani, zapraszam. Zapraszam dzisiaj na spotkanie popołudniowe pod tytułem Odnaleźć siebie. Czy odnaleźliśmy siebie? Czy chcemy siebie odnaleźć? Co to w ogóle znaczy? Jak to wygląda? I jakie są oczywiście moje spostrzeżenia na ten temat. Dzień dobry, Mariolu. Jadwigo, dzień dobry. Uszanowanie. <laughs> Wszystkie Jadwisie witam. Witam Radom, witam Warszawę, witam Izabelin, halo, halo, halo. Witam Ełk, witam Pragę dzisiaj witam. Witam Berlin, witam Monachium, witam Oslo, witam Australię, Sydney, witam kochani, witam, witam. Meldujcie, kochani, gdzie jesteście, będzie mi niezmiernie miło. Jakie miasto lub jaki kraj, lub tylko uśmieszek. <laughs> Uśmieszek. Panie Tymonie, dzień dobry. Panie Łukaszu, pozdrawiam na wakacjach. Panie Karola witam, tak. Karola witam, Karolku serdecznie witam. Kogo jeszcze witam? Urszulkę, Grażynkę, dziewczyny. Dziękuję, że jesteście, dziękuję za komentarze. Witam Mario serdecznie. Posłuchajcie, jeżeli ktoś z moich widzów, no, posłuchajcie wszystkich kochanych, bo może i panowie, bo znałam jednego syna mojej sąsiadki pani Ewy, który doskonale robił na drutach. Także jeżeli byście mieli zamiłowanie do robótek ręcznych na drutach, to polecam kanał Maria Zaprasza. To tam Maria uczy cały świat, jak tam się, tak powiem, tu zrobić, tam zrobić, tu taki wzorek, tu taki, tu taki, tu taki.
Mario, szacunek. Witam serdecznie, witam Bogusiu. Dzień dobry. Kobieta o wielkim sercu. <laughs> Kochani. Ale ja myślę, że jak jesteście ze mną, to jesteśmy wszyscy odważni. Nie zapominamy, że odwaga to pokonywanie strachu, każdego najmniejszego. Jeżeli rano obudziliśmy się z bólem głowy i mimo tego wszystkiego idziemy i działamy, to też była odwaga. Pokonaliśmy swoją słabość. A teraz się zastanówmy, skąd się wziął ten ból głowy. Czy może troszeczkę z niedotlenienia, czy może z innych powodów. Posłuchajcie, wiele jest, może nadciśnienie, może niedociśnienie, chyba bardziej mnie to z nadciśnienia bolała głowa. Ale posłuchajcie, to już jest następny temat. Wstajemy rano, gorzej, lepiej się czujemy i się uśmiechamy. I mówimy, wow, życie jest jakie. I teraz jak się budzicie rano, to jakie jest u Was życie? Czy cudowne? Czy wspaniałe? No bo jak boli głowa, no to na pewno nie powiemy, że jest wspaniałe. Ale coś musimy ze sobą zrobić, mówimy. No bo tak żyjemy, żyjemy, żyjemy. No i teraz, kochani, jak odnaleźć siebie? Ludki jeżdżą na warsztaty. Ogólnie mówię, byłam, posłuchajcie, na wielu. Jaki jest wniosek, taki bardzo ogólny, bo oczywiście każdy warsztat daje, jedno daje ten, drugi daje tamte. Oczywiście każdy warsztat i każde spotkanie z innymi ludźmi daje inną perspektywę życia. Inne spojrzenie, spojrzenie oczami innej osoby. I nagle mówimy, jak to? To ona słucha siebie? Kiedyś Marcin powiedział, dzień dobry Marcinie. Marcin powiedział, Magda, ty to tak umiesz słuchać, ty to tak siebie słuchasz. I wiecie, taka konsternacja nastąpiła. Oczywiście z mojej strony, tak sobie myślę, czy to tak widać? Tak, bo ja, posłuchajcie, słucham siebie. Słucham siebie i wychodzę na tym bardzo dobrze. Nie słucham. I to z tym miałam zawsze, tak powiem, problem. Jak mama mówiła, Madziu, a to, a śmo, bo ty wiesz, my tu razem. Ale ja już byłam taka 15-latka, no to zaraz razem. To po to jest ten etap buntu, żeby pójść swoją drogą. I to mi się bardzo podoba. Dlatego tak często wspominam, posłuchajcie, te relacje z matką, chociaż mój tata to był tak cudowny, że to tak, takich ojców mogłabym mieć 5. Chociaż ten jeden za tych 5 lub 10 byłby po prostu fantastyczny. I powiem tak, jak odszedł, to do dziś nie mam wrażenia, że go nie ma, bo on jest. On mnie wspiera. I ja to wiem. Jak mi się rano przyśni, słuchajcie, budzę się i po prostu uśmiech mi wtedy wchodzi na twarz i mówię, aha, tato, dajesz mi znak, że to wszystko już, co miało tam jakieś problemy były, minęło. Posłuchajcie, i to już mam sprawdzone. Tak. Także życzę Wam <laughs> takiego wsparcia. Ale idźmy dalej. No i jedziemy na takie warsztaty i nagle taka babeczka, aha, to ona w ogóle tak myśli. I taka jest wtedy, słuchajcie, bo to Tak samo idziemy na studia. No tak, trzeba tak, zaliczyć jeden przedmiot, drugi, trzeci, piąty tych przedmiotów, zdać egzaminy. No jest sztuka, trzeba się nauczyć. Jeden się bardziej poczuje przedmiot, drugi się mniej poczuje. No ale trzeba pozdawać egzaminy i to jest to na te nasze studia. Ale na tych studiach mamy różne, tak powiem, kierunki życia. Jeden jest tym, drugim jest tamtym. Trzecia jest księgowa, a czwarty jest pracował w Ikei i powiedział, że on jako pracownik ma 60% zniżki. No i na jego kartę, posłuchajcie, to ileś lat temu, bo nie wiem, jak jest teraz. Także nagle się okazało, że w grupie tam około 20-osobowej ten to, ten to robi, ten to, ten to, czyli idziemy i poznajemy świat. Ja już nie powiem, że ludzi, tylko poznajemy świat poprzez ludzi. No i ktoś mówi, posłuchaj, jakbyś tam potrzebował jakieś zakupy zrobić, to ja Ci kartę udostępnię. Bo już cała rodzina zrobiła zakupy, a przecież to o to chodzi w handlu, żeby sprzedać. To po to im dali kartę. Także wtedy to był taki rabat, nie wiem jak jest teraz, jeżeli ktoś ma informację, posłuchajcie, podzielcie się. O, i to już będzie nasz nowy świat. Panie Tymku, nie, <laughs> ja nie wiem, czy Tymoteusz, czy to jak jest jako pseudonim artystyczny, ale powiem tak, słusznie Pan zauważył, w życiu jest ważna równowaga, tylko czy ją mamy? Ale idziemy do przodu. Mamy temat odnaleźć siebie. No i teraz tak, czy odnaleźliśmy siebie? Czy ciągle szukamy? Ciągle byśmy zmienili to i jeszcze byśmy zmienili tak. Może nie tak, że zmienili, tylko to jest taka tęsknota, że a jakbyśmy byli tacy czy inni. No właśnie, ale czy do tego dążymy? Ale też zauważmy, że, kochani, zauważcie, że zauważmy wszyscy, ja też, że poprzez to życie, to życie nas kształtuje. Że spotkaliśmy takiego wampira energetycznego, czy taką wampirkę <laughs> energetyczną i ojej, dobrze, że uciekł lub dobrze, że uciekła, albo myśmy uciekli, bo to tak, można, posłuchajcie, wyjść na wszystkie możliwe strony. Także mówię, no konstelacje są różne, także jak nagle sobie uświadomimy i tak jak gdzieś tam, posłuchajcie, zostało mi w pamięci, ktoś w komentarzu napisał, a bo ona się otacza rodziną, ale czy to jest słusznie, czy niesłusznie? Kochani, jest takie powiedzenie. Z rodziną to najlepiej wychodzi się na zdjęciu i to po środku, żeby cię nie obcięli. Nie, kochani, rodzina jest, to jest tak. Jak ktoś jest nieznajomy, to mniej ma informacji. A czasem jest tak, że w rodzinie tej informacji jest wiele różnych i jak jest ktoś złośliwy, to te informacje nie dość, że rozpowiada, dodaje, buduje plotki, no to wybieramy sobie, mamy możliwość wyboru. I to jest to odnalezienie siebie, że nie musimy z tym czy z tamtym. Nie musimy, możemy. Jak to powiedziała, dzień dobry, Jedna pewna pani, gdy wróciła z warsztatów, powiedziała tak, no nie muszę zmywać tych naczyń. No nie! Możesz, ale nie musisz. I tak posłuchajcie, jest tak, że niektórzy wpadają w przesadną taką pedantyczność, bo właśnie muszę w tej chwili. Nie, kochani. Ja jak wiele lat temu na przykład pracowałam, taki miałam okres w życiu, że pracowałam, studiowałam, w ogóle dużo się działo. I jak miałam, bo co 2 tygodnie miałam zjazdy, jak miałam wolny weekend, to w ogóle nie widziałam bałaganu. Zaraz jest pytanie, bałaganu czy brudu, bo to są dwie różne rzeczy. Tylko chodzi o to, że ja nawet nie chciałam widzieć i sobie nie wyobrażam, jak ja nareszcie miałam wolny weekend i mogłam sobie odpocząć, chociaż posłuchajcie, no, prowadząc rodzinę, dom, to tak też jakieś pewne obowiązki też są, ale mówię, że faktycznie byłam w domu i mogłam odpocząć, nie widziałam bałaganu, nie przeszkadzał mi absolutnie w ogóle, nie pamiętam, że w ogóle jakiś bałagan był. <laughs> To jest tak, ale gdy jesteśmy w domu non-stop ale teraz tak, mówię o sobie. Gdy jestem wypoczęta, no i tak, o tutaj krzywo leży kot złożony, tu ta ścierka już wyschła, nie powinna tu leżeć, to krzesło można zasunąć. Tak, i wtedy czuję i poprawiam. Posłuchajcie, sprzątam, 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 sprzątam. Ale uważam, że ten my dla domu, czy dom dla nas, żebyśmy nie wpadli w przesadną, taką nadmierną czystość. Bo słuchajcie, czy ja nie mam nikomu, oczywiście nie zabraniam sprzątać, tylko chodzi mi o to, czy nie jest tak, bo to jest istotne, czy nie jest tak, że życie już prawie przepłynęło i co mogę powiedzieć? No całe życie sprząta. A to trzeba pojechać, trzeba wyjść do ludzi. To jest ta równowaga, o której właśnie tutaj kolega wspomniał. Równowaga musi być. I przypominam, że równowaga powinna być między życiem rodzinnym, pracą, jak to było, i przyjaciółmi. Jeżeli jest tylko praca, nie ma przyjaciół i nie ma życia rodzinnego. Jeżeli jest tylko życie rodzinne, nie ma przyjaciół i nie ma pracy. A jeżeli są tylko przyjaciele, no to tak, czekajcie, czy nie namieszałam. Jeżeli jest tylko praca, no to nie ma przyjaciół, nie ma rodziny. No bo dlaczego nie ma? Bo jest zaniedbana, bo to jest tylko taki pracuś jest w pracy. Mogę powiedzieć to o sobie. Też miałam, <laughs> czasem się, słuchajcie, ucieka w pracę, a to już jest następna następność. Później, gdy mamy życie rodzinne, no to życie rodzinne, tylko rodzinne, tylko rodzinne, nie masz przyjaciół, nie masz do kogo wyjść, nie chcesz do kogoś wyjść, pracy w ogóle nie jesteś zainteresowana, dobrze. A praca, rodzina, dom, no nie, przyjaciele, tylko przyjaciele, imprezy, przyjaciele i tylko i przyjaciele, no to tak, ani pracy, ani domu, ani rodziny. <laughs> Także tutaj powinna być Równowaga. Bo posłuchajcie, w ogóle w życiu jest, w tym odnalezieniu siebie, to jest to, że dążymy do harmonii. No bo szczęście, czy szczęście nie jest jakimś takim działaniem harmonii, czy nie jest taką harmonią właśnie takim zrównoważeniem? Posłuchajcie, kochani, jak trzeba podróżować, to podróżujemy. Jeżeli to nas fascynuje i mamy na to, słuchajcie, podróżujmy. Tylko weźmy pod uwagę, że pewne rzeczy po prostu się pewnego dnia znudzą. I wtedy ta równowaga, właśnie w ogóle ta równowaga nam pomaga, aby to życie było cały czas ciekawe. Czyli mogę pojechać, zwiedzić, zobaczyć, podzielić się. Mogę mieć przyjaciół raz takich, posłuchajcie, przyjaciele, zresztą posłuchajcie, samo hasło przyjaciele, no to wiadomo, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Ale przychodzi bieda, bieda i nagle się okazuje, że ten najbliższy przyjaciel już nie jest przyjaciel, ale okej. Ja to mówię tak, ja to lubię etap wojny w życiu. Wojny, wiecie, takiej, no coś się dzieje, jakieś akcje i nagle się okazuje, że na tego, co myślałam, że mogę liczyć, no to już w ogóle katastrofa. A to nagle ktoś się nieoczekiwanie objawił. Taki anioł przyszedł i mówi, no to ja ci pomogę. Obcy człowiek jeszcze najlepsze to wtedy jest. O, i zobaczcie, to jest właśnie to, ta intuicja. Także jeżeli wierzymy, mamy nadzieję i wiemy, że będzie dobrze i idziemy do przodu, to tak będzie. A jeżeli będziemy się negatywnie nakręcać, że nie będzie dobrze, to będzie zgodnie z naszym myśleniem. Tak sobie życzymy, żeby nie było dobrze. I myślimy, żeby nie było dobrze, że nie będzie dobrze. No i spełnia się nasze, no jak to można powiedzieć, spełnia się nasze życzenia. Te nasze życzenia się spełniają. I takie się spełniają, i takie się spełniają. Także jak siedzimy w domu, narzekamy, że jest źle, to nie będzie dobrze. To co zrobić, żeby odnaleźć w tym wszystkim siebie? Żeby poczuć tą własną wartość, bo to jest w ogóle następny temat. O, mój zegarek, <laughs> godzina 17. Nie wiem, czy słyszycie? No to ptaki. Na każdą godzinę jest inny ptak. I kochani, także posłuchajcie, także, ale to zostawmy na następne spotkanie, poczucie własnej wartości. Jak zbudować, czy w ogóle w sensie zbudować, czy nagle, czy musimy stwierdzić, zobaczyć, czy w ogóle mamy, czy czujemy się tacy dowartościowani, czy czujemy własną wartość. Czy utknęliśmy gdzieś w życiu, bo tam ktoś nam powiedział, a ty to jesteś głupi. Nie, w ogóle to, posłuchajcie, to znowu już nie chcę wracać do tej mamusi, <laughs> ale otoczenie. No o, posłuchajcie, najlepszy przykład w szkole. Każdy z nas był w szkole, <laughs> obowiązek szkolny jest jako obowiązek, także każdy musi chodzić do szkoły.
Ile było w życiu takich nauczycielek, która powiedziała, no jesteś, jak to był? <laughs> Jak to u mojego brata powiedział <laughs> nauczyciel w technikum do chłopaka. Jesteś jak rycerz średniowieczny, zakuty łeb. No posłuchajcie, no moglibyśmy tutaj <laughs> dyskutować, czy właściwie, czy niewłaściwie, ale chodzi o to, że ten chłopak, bo akurat to było technikum takie, no tam dziewczyn było rzeczywiście mało, technikum samochodowe, tutaj brat kończył akurat. I posłuchajcie, no i teraz tak, czy to było chwilowe? Bo słuchajcie, różne są sytuacje w życiu, różne są. Jeden lubi to, drugi lubi tamto, jeden się do tego nadaje, a drugi się do tego nie nadaje. No i jakby wyglądał świat, jakbyśmy mieli samych piekarzy i same baletnice. No katastrofa, posłuchajcie. <laughs> Katastrofa. I chodzi o to, że każdy z nas jest inny i żeby odnaleźć siebie, odnaleźć tą swoją pasję. I na odnalezienie pasji nigdy nie jest za późno. I ja Wam to mówię. <laughs> Na odnalezienie siebie nigdy nie jest za późno. Kochani, o, się rozgadałam. Weny, dzisiaj jakąś wenę dostałam. <laughs> Częstochowa, halo, halo. Anusia. Anusia w Warszawie i wszystkie inne Anusie. Halo, halo, halo. Dziewczyny i nie, panie i panowie. Życzę Wam, abyśmy zaczęli siebie szukać. O tak, abyśmy mogli siebie odnaleźć. Czy polecam warsztaty, spotkania, o, nie wiem, wyjazdy? Posłuchajcie, tak, polecam, dlatego że takie, tylko teraz jest tak, posłuchajcie, te warsztaty to jest tak, że zacznijmy, chcemy gdzieś pojechać, kogoś spotkać, to zacznijmy szukać. I tu nas wszystko, posłuchajcie, podpowie. A może to, a może to, bo jeden potrzebuje to zobaczyć, a ten potrzebuje to poczuć. A ten mówi, aha, ja mam problem, wracam do tych starych spraw, to może trzeba właśnie iść do Izy Kop, prawda? Iza Kop. Tutaj, o, tu babeczka konkretna. A może trzeba poszukać w internecie rozmowy z psychologiem. A może temat taki, a może temat taki. Wpisać do internetu. Nie czuję się dobrze, nie czuję się sobą. Co zrobić? I szukać. I odnaleźć, zacząć szukać siebie, by odnaleźć siebie. I na to przyszła pora. Jeżeli jesteś tutaj i to słyszysz, kochany, kochana, na to przyszła pora. Jeżeli siebie odnalazłeś, odnalazłaś, napisz tak. Ja siebie już odnalazłam i jestem szczęśliwa. A ja jestem jeszcze w drodze do. Drodze, a ta droga jest rzadziej wędrowana, bo każda droga każdego człowieka jest inna. A jak chcemy iść na skróty, No tak, jak to mój taki znajomy, <laughs> znajomych, syn naszych znajomych, posłuchajcie, Mateusz. No zabrał całą grupę z pracy młodych ludzi, było super. Wszystkim postawił piwo, no Mateusza kochali wszyscy, póki stawiał. I to jest ta droga na skróty. A to trzeba spotkać osobę. I to nie jest jeszcze kwestia właśnie tego bluszcza, bo to tak, posłuchajcie, mówią, że są takie kobiety bluszcz, które się tak owinie, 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 wyciśnie. No ale posłuchajcie, no to są kobietki bluszcze i faceci bluszcze też jak najbardziej. <laughs> Także, ale wracając do Mateusza, Mateusz znalazł swoją miłość. Słuchajcie, są we dwoje, mają cudowną dziewczynkę i to jest super, ale musiał przejść tą drogę. Musiał, znaczy posłuchajcie, nie musiał, ale przeszedł i zrozumiał. I to jest w tym wszystkim piękne. Także Mateusz, pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie, jeżeli akurat mnie oglądasz, a może jest ktoś, kto ma podobną historię, także to życie jest... W ogóle posłuchajcie, te typy ludzkie są podobne do siebie i niektóre w ogóle większość zachowań. Zresztą ja nie jestem psychologiem, ja tu jestem takim psychologiem, no ja wiem, czy jestem psychologiem, nie. Ja jestem ekspertem swojego życia. Jeżeli coś przeszłam i widzę, że jest to fajne, dobre i to mnie wzmacnia, to się tym dzielę. Także kochani, pozdrawiam serdecznie, jak to mówi Hanna, <laughs> bywaj, bywaj i ewentualnie ahoj, <laughs> to tak po czesku. To pam, pa. Do zobaczenia wkrótce na następnej kaweczce. I znowu dzisiaj piję, która kawa? Kochani, popołudnie, 17 minęła, no to trzecia. To pa, pa, pa. La, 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 la. Hej, <laughs> hej, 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 pa. A tu jeszcze dla wytrwałych, także Wam tylko pokażę, jak aktualnie wygląda mój balkon. Ach, z tego jestem dumna, jak zobaczcie, ładnie rośnie. A taka delikatna szczepeczka była. Zilistka. Jedna, druga, trzecia. I nawet tutaj w tym kącie, posłuchajcie, zielistki nie lubią bezpośredniego światła, ale tutaj w tej lodzi jest im dobrze. Tak, tak, tu Scindapsus. Jadziu, dziękuję. Posłuchaj, tych Scindapsusów jest kilka. To nie jest tak, to z tego jednego zrobiłam oczywiście, co od Ciebie dostałam. No i uwaga, nasturcja. Nasturcja. Nasturcja i mięta kwitnie. Kwitnie. A tu pomidory. Kwitną, o jak kwitną. Posłuchajcie, trzmiele latają, zapylają. A ten pomidorek to już zobaczcie. No ja myślę, że tak Kiedyś powiedziałam, że 1,5 metra mają, no teraz to ten ma, powiedzmy, że do 1,5 metra to już ma. No, tak go wyciąga. Tutaj lawenda, lawenda, lawenda. No nie spodziewałam się, że ta lawenda będzie mi tu tak fajnie rosła. I zobaczcie, tutaj jest taki kwiatek. Jakże on się nazywa, zaraz Wam pokażę. O, tak się nazywa. I on był, posłuchajcie, on odchorował. Kupiłam gdzieś w sklepie, chyba w Aldi nawet. W doniczce odchorował i teraz już odżył i puszcza tutaj pąk. A to lampki, które mi w nocy świecą. I uwaga, dalej, dalej. Zobaczcie, jakie te pomidorki już, jakie zieloniusieńkie. No, tylko patrzeć, kiedy będą czerwone. Tak. Patyczki tutaj poprzywiązywane. Nie, no posłuchajcie, one muszą rosnąć. Tam jeszcze też nasturcja i tam też nasturcja. A tu mój ślimak uśmiechnięty. A tu moja gierania. I te kwitnące obok. Och, muszę znowu podlać. Posłuchajcie, ja wczoraj czy dzisiaj 15 litrów wody tutaj wlewam do tych pomidorów. O, zaczęło wiać. Także owoce są. Są owoce i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak to wyjdzie. A nasturcja też tam ładnie rośnie i kwitnie. Trochę jest chłomożasta ta nasturcja, ale może dlatego, że tam ma małą doniczkę i tak. Ja jestem przyzwyczajona, że w ogródku to ta nasturcja to taka była troszeczkę inna. Ale no nie narzekajmy. To do miłego. A jeszcze pokażę Wam klon jaworowy tutaj. Tutaj z nowymi szyszkami. A niebo jest właśnie takie. Jodełka z nowymi szyszkami. I tam też nowych szyszek mamy bardzo dużo na tamtym. O, zobaczcie, ile szyszek. O, pozdrawiam serdecznie. I z takim niebem troszeczkę błękitu, gdzieniegdzie widać. To pa, do zobaczenia.